Będziecie kiedyś youtuberami, to jak coś, jakbyście nie wiedzieli, to short może mieć najwięcej trzy minuty. Ja tak nagrywam po dwie i coś tam. No, tak na pograniczu trzech minut. Ten blok jest duży, największy w mojej działce na razie. A ze wszystkich, które miałem i mam, z tych, co miałem, to jest blok emeraldów największy. O! Teraz będziemy go mieli. I pyk! Albo czas spadania nie kupimy se. Nie przyda nam się to za bardzo. Ile mamy bl... Pyk, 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 sik, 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 tyker, ty, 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 p, t, p, t. Sigma, sigma, boy. Patrzcie, iś. Teraz będziemy mieli malutki bloczek. A jak połączymy to z tym, jeszcze będzie miedź, potem to z tym i to z tym. I po, powinien powstać... Ciekawe, jak blok diam- diamentów będzie wyglądać. Ciekawe. Nie tak jak w Minecrafcie, bo to jest taka jakby gra z Minecrafta, tylko w Robloxie. O. Czemu mi się to wyrzuciło? A! Na szczęście teraz nie ma muzyki, to mnie lepiej słychać. Mam nadzieję. Na szczęście mi się to połączyło. Bo, bo ja miałem taki, taki jeden bug w Watermelon Go i tutaj, że nie chciało mi się nic połączyć. Pchałem, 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 tak, tak dosłownie pchałem, jakby to do ściany pchać i nic się nie stało. Wow! Byś. Tyk. A to plus to da to, a to plus to da miedź, a to plus... Nie, zobaczmy. Blok diaksów. Nie mogę się już doczekać, kiedy będzie blok diaksów.